Cześć, dziska siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, kolejna seria z Brawl Stars. E, wczoraj dokładnie mm, po południu wyleciała e, nowa aktualizacja. E, dos- są nowe gwiezdne punkty, są używane do kupowania ekskluzywnych przedmiotów w sklepie Zdobywaj. Gwiezdne punkty za nagrody na koniec sezonu i awanse zadymiarzy. Przechodzimy na sklep. Sklep też się zmienił, są oferty, są oferty dnia, są przebie, przebie, przebrania, następnie są, jest gwiezdny sklep i następnie są zasoby. Jeśli ta aktualizacja Wam się bardziej podoba, to piszcie w komentarzu, a też doszedł nowy, proszę Państwa, <clears throat> zadymiarz, czyli mm, jest to Tick. E, można go odblokować po zdobyciu czterech tysięcy pucharków. Nie wiedziałam, proszę Państwa, że tu jest takie um, um, też napisy, ale dobra. Dajemy dalej, proszę Państwa, przechodzimy przez to dalej i lecimy z pierwszym, proszę Państwa, um, z pierwszą grą, to jest starcie solo i zagramy sobie starcie solo Rose. I lecimy, proszę Państwa, na trzy, dwie skrzynki, albo tam na środku też są skrzynki. Nie, to nie jest środek, Boże Święty. Zabijemy sobie tego El Primo, albo on nas zabije. Jednak nas nie zabił. Dobra, lecimy sobie z tą jedną skrzynką. Mogłem, proszę Państwa, pójść na tamte dwie skrzynki, ale tu też mamy dwie skrzynki, więc się, proszę Państwa, jakby, mm, jakby wyrównają się rachunki. Tutaj mamy... O, uzdrowienie, a to fajnie. Myślałam, że tu jakieś coś trującego, jakieś trujące grzybki, ale dobra. <clears throat> Shelly zabiła El Primo. Dobrze wiedzieć. Tutaj mamy jedną skrzynkę w pszenicy. Ja bym się tu skrył i zachował tą skrzynkę, żeby kogoś zabić. I to będzie, proszę Państwa, fajny pomysł, żeby, że jak ktoś sobie idzie i patrzcie, wow, skrzynka, o, to sobie po nią pójdę. No jednak ten zawodnik nie chciał, również ten. Mm, albo dobra, zniszczę to, bo i tak nikt tam do tego nie dojdzie. I sobie zabijemy tą Shelly, która zabiła to, tego El Primo. Boże, ile on odbiera. Dobra, zabiliśmy ją, jest. Dobra, mamy uzdrowienie.
A, tu mnie nie zabijesz. Dobra, lecimy, proszę Państwa, na tego Colta. I jeszcze tu widziałam Bulla, który ma <clears throat> chyba nade mną przewagę sześciu e, tych punktów mocy. O, tutaj się skrywa nasz e, Colt. Nie chcę, proszę Państwa, szybko zginąć, bo jeszcze jest tu Colt. Przepraszam, Bull. I nie chcę, żeby mnie przypadkowo Bull <clears throat> jeszcze zabił. Więc ja tu sobie, proszę Państwa, przeczekam wszystko, żeby nikt nie, nie zabił. Albo, proszę Państwa, wejdziemy sobie tutaj, bo tak, tylko tutaj zostało. Więc tutaj gdzieś kryje się Bull. I właśnie tutaj jest Bull i Bull mnie, proszę Państwa, zabija. Jakżeż to, proszę Państwa, było nierozsądne z mojego wykonania. Mamy plus pięć pucharków. Jestem z tego bardzo zadowolony. Mamy też gwiezdny żeton i chyba my, tak, będziemy mieli dwadzieścia dwa e, żetony w nagrodę i mamy podwajacze i mamy razem czterdzieści cztery. I proszę Państwa, chyba sobie teraz otworzymy dwie skrzynki. Zobaczymy, czy coś nam wypadnie. Pierwsza skrzynka, siedemnaście monet, punkty do Shelly, punkty do Rose, które się bardzo nam przydadzą. I proszę Państwa, to jest tyle. I proszę Państwa, jeszcze jedna skrzynka, siedemnaście monet, punkty do Barleya, punkty do Nity i jeden bonus to jeden bilet bonusowy do wydarzenia. To wydarzenie będzie za jeden dzień i kilka godzin, więc bardzo się z tego cieszę, bo to będzie pierwsze moje takie wydarzenie. Ja niedługo, <clears throat> ja oczywiście e, zacząłem grać to e, e, no jakieś dwa tygodnie temu, coś takiego, proszę Państwa. Jest, zabiliśmy go. Dobra. Zabiliśmy, proszę Państwa, na początku e, Bulla, przepraszam, El Primo, więc teraz będziemy musieli uciekać. <clears throat> Niech one się tłuką. A, zabili mnie! Co tu się, proszę Państwa, stało? Szósta e, ranga będzie, czy siódma? Tak, szósta. Jest, proszę Państwa, e, plus jeden pucharek. Mamy osiem e, tych żetonów w nagrodę i podwajacze. I proszę Państwa, jeszcze cztery podwajacze nam zostało. Em, <clears throat> przepraszam. Tutaj mamy, proszę Państwa, już dwadzieścia osiem tych żetonów w nagrodę. Nie będziemy sobie tu ulepszali Shelly. Idziemy dalej i gramy solo. Proszę Państwa, myślę, że mm, dla mnie ta ak- nowa aktualizacja jest fajna, ponieważ no, doszedł nowy zadymiarz. E, też jest fajna, gdyż, em, gdyż proszę Państwa, em, no jest takie, taki duży wybór tych kupna tego wszystkiego i to jest takie, myślę, że fajne. I fajnie też, że doszedł nowy zadymiarz, bo proszę Państwa, zawsze nowy zadymiarz to dla każdego jest szok i to, proszę Państwa, też jest dla mnie jakby takie fajne. Teraz, proszę Państwa, będziemy polowali na Shelly, albo sobie, albo się tu skryjemy, albo zabijemy Rose, albo zabijemy Rose, albo nie zabijemy Rose, będziemy uciekać. Jest, proszę Państwa, jest, mamy to. Mamy to, proszę Państwa, mamy pięć punktów mocy. Internet nam, proszę Państwa, trochę nie działa, idziemy się uzdrowić. Dobra, proszę Państwa, internet już zaczął działać. Teraz, proszę Państwa, się skryjemy. Zostało siedmiu zadymiarzy. E, łącznie ze mną to będzie, o, teraz będzie łącznie, o, na sześć. I teraz, proszę Państwa, lecimy z tym bólem. Lecimy! Yeah! Prawie, proszę Państwa, zabiliśmy Bula. On ma mało teraz życia, więc zabijemy, zabijemy go. I teraz, proszę Państwa, Shelly. Czy zabijemy jeszcze Shelly? Jest, mamy, proszę Państwa, zabiliśmy Shelly, mam dziewięć punktów mocy. I proszę Państwa, zostało tylko trzech zadymiarzy. Ze mną chyba to już będzie cztery, nie wiem jak to się liczy, proszę Państwa. Um, <clears throat> dla mnie to jest trochę dziwne. E, tam będzie uzdrowienie, uzdrowienie nam się nie przyda. Tu widziałem Bula, o, jest Ból. Dobra, zabijemy go. Tak, zabiliśmy go. Jest wielkie starcie Colt kontra Rose. I myślę, że ja wygram z Coltem, który prawie nic nie ma e, punktów mocy, tylko ma jeden punkt mocy i my go, proszę Państwa, teraz zabijemy. My go zabijemy. Nie, jednak go nie zabijemy. Jednak uciekamy. Musimy się, proszę Państwa, gdzieś schować, żeby mm, nas tak szybko nie zabił. No i teraz, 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 jest! Proszę Państwa, mamy to. Mamy to, proszę Państwa, myślałem, że już zginę, ale mamy plus osiem, proszę Państwa, pucharków. Mamy dwunastą rangę. Co tu się, proszę Państwa, stało? trzydzieści cztery i dziesięć, proszę Państwa, czyli razem czterdzieści osiem mamy, proszę Państwa, tego wszystkiego. Bardzo się z tego cieszę, mam czterysta osiemdziesiąt trzy pucharki. Myślę, że dzisiaj jeszcze chyba dobiję te pięćset pucharków. Może jeszcze nawet na dzisiejszym odcinku. Ale dobra, lecimy z następnym, proszę Państwa, wojowaniem, następnym wydarzeniem. Lecimy sobie, proszę Państwa, już na środek. Nie zwlekamy na te skrzynki pojedyncze, tylko idziemy sobie od razu, proszę Państwa, na środek. Myślę, że coś nam to da. Mamy tutaj aż cztery skrzynki. Myślę, że to jest niedużo, bo było chyba z pięć wcześniej. Teraz, proszę Państwa, pyk, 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 a nie, zabije nas! Zabili nas, proszę Państwa.
Jestem dziewiąta chyba ranga, tak, minus trzy, proszę Państwa. E, zostało nam dwadzieścia tylko, proszę Państwa, e, pucharków do zdobycia, więc teraz sobie, proszę Państwa, chyba wejdę na zbiory klejnotów. Tak coś mnie kusi, żeby pójść na te zbiory klejnotów i sobie, proszę Państwa, weszliśmy. E, ta rozgrywka trwa jakieś dwie minuty. Tak, dwie minuty i dwadzieścia sekund, coś takiego. E, a nie, tutaj nawet nie jest na czas, to nawet mm, takie mm, bez ograniczenia. I proszę Państwa, pierwsze zabicie ma już dwa, proszę Państwa, klejnoty. Myślę, że to był zły pomysł, żeby e, zagrać zbiory klejnotów. I proszę Państwa, zabili nas i mają przewagę cztery do zera, proszę Państwa, mają e, nawet już pięć mają tych e, klejnotów. Mm, najwięcej tu z nich ma e, Shelly, nie, Rose i Colt, a jeden ma tylko e, nasz e, El Primo. E, my mamy słabszą drużynę, e, mamy tylko Nitę, ja jestem Rose, a tam z tyłu nie wiem kto tam jest, Shelly, jest Shelly, proszę Państwa. E, teraz zabijemy, czy zabijemy Rose? Nie, ona nas zabija, proszę Państwa. Będą miały już dziewięć punktów. Nie, jednak, proszę Państwa, <clears throat> to się odwraca. Shelly ma sześć punktów, już nie ma tych sześciu punktów. Zabijemy teraz Colta. Jest, proszę Państwa, mamy to. Mamy to, mamy dziesięć. Ja idę się ukrywać. Tu mamy też El Primo. Co tu się stało, proszę Państwa? Mam pięćdziesiąt pięć H P. Zabiłem El Primo. Co tu się stało, proszę Państwa? Mam osiemset. Dobra, już H P mi przywróciło się. Miałem pięćdziesiąt pięć H P i El Primo mnie nie zabił. To, proszę Państwa, takie przeżycie, że ja cię kręcę. Jestem gwiazdą gry, jakby nie inaczej, proszę Państwa. E, lecimy dalej. I teraz, proszę Państwa, e, jeszcze nie będziemy mieli e, tych pięciuset pucharków, ale myślę, że jeszcze jakoś uzbieramy. Teraz sobie polecimy, proszę Państwa, znowuż zbiory klejnotów. Myślę, że znów dzisiaj teraz e, wygramy to e, starcie i że będzie, że będziemy mieli taki sam e, fart e, jak e, wcześniej. E, dobra, lecimy. Mają bula. Zabijemy tą Rose? Tak, zabiliśmy ją. Dobra. I proszę Państwa, czy używać teraz tego? Tak, teraz użyjemy.
Dobra, użyliśmy to. I znów mamy, proszę Państwa, to samo. Jest. Bardzo fajnie mi się gra tą Rose um, na zbiorach klejnotów. Zabiją nas! Nie! Rose, proszę Państwa, wzięła wszyst-, wszystkie moje e, oszczędności ze zbiorów klejnotów. E, teraz, proszę Państwa, pójdziemy sobie na tą Rose, która zabiła, która mnie upokorzyła, e, zabierając mi wszyst-, wszystkie moje oszczędności. Ale teraz, proszę Państwa, mam aż pięć. Z-, teraz będziemy musieli mieć tylko dwa puchary, dwa, e, klejnoty, żeby wygrać to. I proszę Państwa, nie zabili nas! Co tu się stało, proszę Państwa? Zabili nas i jest pięć, sześć do czterech, proszę Państwa. Jest sześć do czterech i mamy, proszę Państwa, to. Mamy to. Jest, zabiliśmy Shelly. Teraz będziemy próbowali zabić Rose. I czy zabijemy tą Rose? Nie, proszę Państwa, ona nas zabiła. Jest e, sześć do siedmiu dla przeciw... dla nas. Jest sześć do siedmiu. Teraz zabiliśmy, jest, mamy to, ale Shelly nas teraz zabiła, dobra. E, Lecimy, proszę Państwa, na Rose. Ona ma siedem! Co tu się, proszę Państwa, stanęło z tą Rose? Że ona ma aż siedem, proszę Państwa. Też dziwne. E, teraz się dzieją sprawy. E, ale dobra, niech Rose teraz zabije tą Shelly. Będzie wtedy dobrze. Mamy osiem, dobra. E, ty się lepiej kryj, gościu. O, weźmiemy sobie teraz tego bula. Bula, bula. Zabijemy tego bula. Jest, zabiliśmy go. Teraz jeszcze tylko zabić tą Rose. Jak? Ależ pięknie, proszę Państwa. Mam... E, jestem drugi z najlepszych. I proszę Państwa, to! Już myślałem, proszę Państwa, że będzie wygrana, ale nie, proszę Państwa, idziemy pomóc teraz. Nie, koniec rozgrywki, jest, mamy to, proszę Państwa. Nasz kot utrzymał się przy tym e, wszystkim, proszę Państwa. Myślałem, że już wszystko straciliśmy, ale jednak, proszę Państwa, wygraliśmy. E, I to, proszę Państwa, byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i piszcie w komentarzach, czy podoba Wam się ta nowa aktualizacja, która wczoraj wyszła, czy Wam się nie podoba, czy stara była lepsza. I to też, proszę Państwa, zależy od tego, od przyzwyczajenia, tego też się, proszę Państwa, to tyczy. I do zobaczenia i cio!